Siemaneczko, z tej strony kanału P C D News i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie nową aktualizację w Polish Car Driving, która weszła o godzinie siódmej trzydzieści cztery, dzisiaj o godzinie siódmej trzydzieści cztery. I jest ona, może nie jest największą aktualizacją, ale jest ona całkiem ciekawa, bo dodali nowe oświetlenie, grafikę, burzową pogodę i to jest bardzo ciekawe, i mapę wiosenną. A jeszcze o godzinie szesnastej na serwerach stworzonych po godzinie szesnastej poprawione zostało oświetlenie, ciemniejsze dni i jaśniejsze noce. Zatem dosyć ciekawe. No. A na samym, y, tutaj mm, Robloxie, jak widzicie, ikonka Polish Car Driving się także zmieniła, bo mamy tutaj malucha z napisem P C D. No. A resztę sobie omówimy już, gdy wejdziemy do gry Polish Car Driving. Zatem jesteśmy już w Polish Car Driving i jak widzicie, już widać, że jest wiosna, a także udało nam się załapać na deszcz, więc zobaczymy, jak wygląda burza. Ale dobra, jak widzicie, mamy mm, wiosenną yy, pogodę. Mamy trawę, mamy drzewa z liściami, nie mamy śniegu już przede wszystkim, no. Yy, I jak widzicie, także yy, widać takie promienie, bo gdy teraz niestety mniej to widać, bo nie ma słońca, bo jest taka pochmurna pogoda, to oznacza, że będzie burza, ale yy, widać, gdy jest, gdy nie ma tej pochmurnej pogody, to widać jakby promienie słońca i jest to takie dosyć ciekawe. No. No bo jest nowa grafika, jest nowe oświetlenie, więc no. Tak. Niestety nie pokażę Wam, e, burzowej pogody, bo mnie niestety wywaliło, ale pokażę Wam klipa. Ale teraz chcę Wam pokazać, o co chodziło mi z tymi promieniami. Jak widzicie, mamy słońce, mamy promienie. Bardzo ładnie to wygląda. No, a teraz będziecie mieli klipa, e, jak wyglądało, jak wygląda burza. No, a to by było na tyle z tego odcinka. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, bo lecimy po sto subskrypcji. A ja się z Wami żegnam i cześć!